Witam serdecznie. Jestem współorganizatorem biegu barburkowego. Generalnie cała inicjatywa powstała 14 lat temu. Razem z kolegami biegaczami wpadliśmy na pomysł, żeby taki bieg zorganizować. Toczy się ten bieg już przez 14 lat. Mam nadzieję, że bieg będzie dalej kontynuowany. Generalnie wyniki, które pierwsi zawodnicy osiągają w granicach 30-31 minut, są to wyniki, które no na wszystkich biegach biegach ulicznych w Polsce byłyby by w czołówce. Mam nadzieję, że jest to fajna zabawa, frajda dla zawodników. Dziękuję bardzo. Cześć, jestem Rysiek, jestem biegaczem z Wigit. fantastyczna atmosfera, biegnę tu trzeci raz, trzeci raz w moim mundurku, to jest mój stój roboczy, przyjeżdżajcie do Rybnika, 15 edycja odbyła się, przebiegłem 10 km w masce antysmogowej, powiem, że świadomość rybnicza jest chyba dużo, bo ta maska nie jest specjalnie, oprócz moich, mojej śliny i moich smarków, to tutaj naprawdę mało jest smogu, co wam podoba, przyjeżdżajcie do Rybnika. Za nami 15 edycja, jubileuszowa. W tym roku zapisało się ponad 1015 osób, a nawet i więcej. Z naszych informacji wynika, że było i tak rekordowali już 965 osób. Jak na 15 to jest takie wielkie podziękowanie dla uczestników, że skorzystali z naszego zaproszenia. Bardzo małe stężenie smogu, bo naprawdę dzisiaj było w Rybiku na zielono. Wszyscy uczestnicy widziałem, że byli zadowoleni. Czasy były także bardzo dobre w tym roku z okazji 15-lecia. Nieco zmodyfikowaliśmy trasę i wydaje się, że jest nieco szybsza niż do tej pory. Zapraszamy w przyszłym roku na 16 bieg barwarkowy. I mam nadzieję, że nam będzie podobna atmosfera, jeszcze lepsza pogoda i będzie taka zabawa jak w Sebrach. Bieg był bardzo fajny. Pierwszy raz biegłem 10 km, pobiegłem swoją dzieciówkę. Trasa bardzo fajna, przyjemna, raz z górki, raz pod górkę. Co tu powiedzieć, za rok, drugi raz na pewno będzie fajnie. Dzięki.